Okej, jak widzicie, jesteśmy na plaży rozbitków, więc tutaj możemy zacząć kolejnego questa. E, zaczynamy go u profesora Eugeniusza. E, coś się stało. Sobie ty żyjesz, martwiliśmy się o ciebie. Gdzie my jesteśmy? E, zdaje się, że to Tortuga. A, o, tak, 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 ja już to czytałem, więc wiem, o co chodzi. E, rzeczywiście, okej. Mm, no i mamy porozmawiać z kapitanem, więc idźmy do kapitana, który jest tutaj. Kap-, kapitan, kapitan. Dobra. Dalej kapitana, nie tak, tak. E, powinno się, że dobra. E, poszukaj wody pitnej, a woda pitna jest e, oto w tych beczkach. Więc musimy wyciągać. A, nie udało się. No wyciągnij ją. Co, co tu się stało? Okej, to musiałem zrobić cięcie, bo to mi ten internet wywaliło na chwilę, ale już jest okej. Dobra, znowu się nie udało. Też mocną beczkę, dobra. Wyłowiona beczka. E, więc mamy ją teraz odnieść do kapitana, bo wywieźć beczkę. Kapitan stwierdzi, e, sprawdzi jej zawartość. Woda, tylko spróbuj. Dobra, spisałeś się znakomicie. E, I teraz rozejrzysz się za przedmiotami użytkowymi. E, no więc e, rozejrzymy się z tymi przedmiotami. Pierwszy to jest chyba w tej torbie. Nie, jednak nie w tej skrzyni. Tak, okej. I mamy nóż. No nóż się na pewno przydaje na, roz-, na bezludnej wyspie. E, dobra, nic więcej tam nie mam. Jeszcze zapałki i garnek. E, swoje znalezisko zanieść kapitanowi. Tak, i z tego co kojarzę, w tym questie nie będzie trzeba e, w ogóle czekać. Chyba. E, tak mi się wydaje. Na szczęście. E, sprawdź zawartość kufra. E, więc sprawdzimy ten kuferek jeszcze. E, okej. Słoiki e, i damska torba. E, torbę zanieść właścicielce. To jest ten torba tej dziennikarki Jane. A co to jest? Była zamknięta w kufrze dzięki Słowiarz. E, na plaży jest jeszcze jedna torba, znajdź właściciela. No. A właścicielem tej torby jest pan nasz profesorek ukochany. No homo. E, tak, tak. Okej, okej. Okay. Sprawdziłeś wszystkie miejsca, odniosłeś bagaże, teraz wróć do kapitana. Więc jedziemy do kapitana. A to jest ten profesorek, to jest kapitan. Tak udało się. Okej. Okay. Do sprawdzenia został wrak. No więc sprawdzimy jeszcze wrak statku. Co tam się dzieje? E, wrak jest tutaj. Okej. Podejdź tam. E, okej, tak, tak. No i ukończyliśmy tego questa. Tak. To był dosyć krótki quest. No i, no i mi się takie questy podobają, że nie trzeba czekać, coś trzeba zrobić. E, i tyle. Mm, nie wiedziałem tam, jaka dokładnie nagroda była, ale tutaj możecie zobaczyć, tutaj takie coś jest. E, to chyba były ten strój, to i to. Tak mi się wydaje. To było z tego poprzedniego questa, no więc to by było na tyle. E, no więc cześć i pa!